Dzień dobry Państwu, Paweł Pilarczyk, oto kolejny odcinek programu ITbiznes o nowych technologiach w biznesie. Nie wiem, czy Państwo śledzicie to, co się dzieje teraz wokół Twittera. Ja już o Twitterze opowiadałem w ostatnim odcinku mojego programu, natomiast tam się tak dużo dzieje, że chciałbym do tego tematu ponownie dzisiaj powrócić. Elon Musk w momencie akwizycji Twittera, tak naprawdę jeszcze zanim tego Twittera kupił, stwierdził, że największym problemem tego Twittera są fałszywe konta i że on, jak będzie już właścicielem Twittera, to zrobi z tymi fałszywymi kontami po prostu porządek. Natomiast ma bardzo dziwną metodę na wychwytywanie tych fałszywych kont. Tak naprawdę problem z fałszywymi kontami istnieje w internecie już od bardzo wielu lat i bardzo wiele przedsiębiorstw, bardzo wiele organizacji stara się w jakikolwiek sposób wychwytywać takie konty. Pomysłów jest bardzo dużo. Jest pomysł na to, żeby na przykład sprawdzać w jakiś sposób dowody osobiste takich osób, żeby zweryfikować, że ta osoba jest tą, za którą się podaje. Natomiast idealnej metody rzeczywiście nie ma, a to, co wymyślił Elon Musk, jest rzeczywiście bardzo dziwne. Opowiadałem w ostatnim odcinku mojego programu, że Elon Musk zapowiedział, że użytkownicy Twittera będą musieli płacić comiesięczny abonament za to, żeby mieć zweryfikowane konta. Tak naprawdę tu nie chodzi tylko i wyłącznie o możliwość zweryfikowania kont, a o wykupienie subskrypcji, która się nazywa Twitter Blue, która tak naprawdę daje użytkownikom dodatkowe funkcje, dodatkowe opcje. Między innymi właściciele takich kont Twitter Blue, ich wypowiedzi na Twitterze są priorytetyzowane, czyli wyświetlane nad innymi wypowiedziami. I ostatnio nawet Elon Musk podczas jednych z wywiadów powiedział, że dąży do tego, żeby takich użytkowników, którzy mają wykupione konta Twitter Blue, jest więcej niż użytkowników, którzy takich kont nie mają, a to oznacza, że ludzie, którzy nie płacą za konta Twitter Blue, nie będą tak naprawdę widoczni na ścianie postów czy na ścianie tweetów na Twitterze. Czyli jeżeli wyświetlimy sobie pierwszy ekran Twittera, to najpierw będziemy scrollować sobie te wypowiedzi właścicieli kont Twitter Blue, a wszyscy pozostali, którzy nie płacą, będą gdzieś tam na dole. I to nawet dokładnie tak Elon Musk powiedział, że trzeba będzie bardzo długo scrollować, żeby zobaczyć jakiekolwiek tweety osób, które nie płacą za Twitter Blue. Natomiast Twitter Blue daje jedną rzecz, na której tak naprawdę bardzo wielu osobom zależy, czyli tą tak zwaną weryfikację. Weryfikacja polega na tym, że użytkownik koło swojego nika ma taki niebieski znaczek, takiego niebieskiego ptaszka i do tej pory ta weryfikacja była przyznawana przez moderatorów Twittera w drodze analizy takiego konta, czy konto jest rzeczywiście autentyczne, czy należy do osoby jakiejś ważnej, czy jest to jakiś celebryta, czy jest to jakiś aktor, czy dziennikarz, czy polityk, czy jakaś bardzo znana firma. Tego typu organizacje i tego typu znane osoby dostawały takie weryfikacje. Inne osoby bardzo często wnioskowały o otrzymanie takiej weryfikacji, to się nie udawało. Ja na przykład już kilkakrotnie wnioskowałem, żeby zweryfikować moje konto na Twitterze i za każdym razem moje wnioski były odrzucane. Tak jest niestety z większością osób, że tę weryfikację trudno jest rzeczywiście dostać, czy trudno było dostać. Weryfikacja była tak naprawdę w ogóle jeszcze przez wiele lat zawieszona przez Twittera i jakoś rok albo 2 lata temu ponownie powróciła, czyli można było z powrotem wnioskować o weryfikację kont. Ja ponownie wysłałem swój wniosek, mój wniosek znowu został odrzucony, a teraz za Elona Muska trzeba, może taką weryfikację mieć każdy, wystarczy po prostu za to zapłacić.
Tak jak ja opowiadałem ostatnio, Elon Musk zapowiadał, że ta subskrypcja Twitter Blue, w skład której wchodzi również weryfikacja konta, miała kosztować $20 miesięcznie, ale ta informacja o tych $20 spowodowała bardzo duży opór ze strony użytkowników, ze strony właśnie tych właścicieli zweryfikowanych kont, którzy powiedzieli, że oni nie będą płacić. Nawet dotyczyło to osób, które są majętne, które są bardzo znane. Na przykład opowiadałem o Stephenie Hawkingu, nie Hawkingu, tylko Stephenie Kingu, który też powiedział, że on nie będzie płacił za swoje konto, że tak naprawdę on jako osoba znana i osoba, którą inni chcą czytać na Twitterze, to jemu powinien Twitter płacić, a nie on będzie płacił Twitterowi. Po tym jego tweetie nawiązała się dyskusja między nim a Elonem Muskiem. Elon Musk zaproponował, że może w takim razie nie $20, a $8. Oczywiście Stephen King powiedział, że nie zamierza w ogóle żadnej kwoty płacić, ale ostatecznie na tych $8 stanęło, czyli teraz za $8 można, każdy, kto chce, może sobie po prostu takie konto zweryfikowane wykupić. Problem jest niestety taki, że w tej chwili zweryfikować takie konto, czy wykupienie tej subskrypcji Twitter Blue może dosłownie każdy. To, że każdy może zweryfikować swoje konto, spowodowało wysyp takich fałszywych kont. Wiele takich kont było tworzonych zupełnie dla żartu. Wiele kont weryfikowało swoje, wiele osób zweryfikowało swoje konta na Twitterze, które miało od wielu lat założone, ale to nie były autentyczne konta. Na przykład właściciel konta Jezus, czy Jesus, jest takie konto na Twitterze, które już funkcjonuje od 14 lat. To jest takie konto raczej żartobliwe i sam nawet właściciel mówi, że to jest absolutnie konto założone dla żartu, że on wcale nawet się nie próbuje identyfikować z Kościołem, nawet sam zadeklarował, że jest osobą niewierzącą, więc założył sobie tak dla żartu tego typu konto i to konto po prostu zapłacił $8 i zweryfikował, po czym wstawił też takiego tweeta, a kto ma weryfikację, i na zdjęciu był właśnie taki Jezus z podniesionymi dwoma kciukami, który ma zweryfikowane konto. Czyli to pokazuje, że tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o weryfikację kont autentycznych osób czy marek istniejących, ale również zupełnie osób albo zmarłych, albo fikcyjnych, albo co najgorsze niestety można zweryfikować również konta, które są tak naprawdę kopią albo parodią kont istniejących. Spowodowało to, że wiele osób zaczęło zakładać konta, które naśladowały inne marki. W ten sposób powstało na przykład fałszywe konto firmy Nintendo albo fałszywe konto Valve. Natomiast w wielu przypadkach te konta były do złudzenia podobne do oryginalnych kont. Na przykład powstało konto Apple TV+, i to konto nawet w niku, jak się wpisuje na Twitterze nick, czyli małpka i nazwa niku, to w tym niku, jak patrzyliśmy sobie na Apple TV+, był napis Apple TV+ i patrzyliśmy na oryginalne konto Apple TV+, wyglądał ten napis dosłownie identycznie. Trudno było odróżnić, które konto jest fałszywe. Tutaj akurat osoba, która założyła to fałszywe konto, wykorzystała akurat to, że Na komputerach wiele liter jest bardzo do siebie podobnych, czyli na przykład duża literka I, jeżeli nie jest to literka tak zwana szeryfowa, czyli nie ma tych małych takich patyczków u góry i na dole, tylko jest to zwykła taka kreska, to duża literka I wygląda identycznie jak mała literka L. Czyli to Apple, które było napisane Apple przez L, to tam było Up I E napisane, tylko że to I było wstawione duże i ponieważ akurat w nazwach użytkowników jest rozróżnianie małych i wielkich liter, więc w nazwie użytkownika Apple TV Plus to Apple API wyglądało identycznie jak Apple, więc wielu użytkowników mogło się nabrać, że mogli myśleć, że to jest autentyczne konto. Natomiast to było zrobione tak naprawdę tylko dla żartu. Ale dużo większym problemem było to, że powstało na przykład fałszywe konto koncernu farmaceutycznego Eli Lilly, koncern, który sprzedaje na przykład insulinę i z tego fałszywego konta, również zweryfikowanego, czyli ktoś założył takie fałszywe konto, które wyglądało jak Eli Lilly, wykupił subskrypcję, miał już ten niebieski znaczek i z tego konta zamieścił takiego tweeta, że informujemy z radością, że od dzisiaj insulina jest darmowa. Co to spowodowało? Oczywiście wielu użytkowników, którzy śledzą to, co się dzieje na Twitterze, wiedzieli, że to jest żart, natomiast niestety niektórzy inwestorzy, którzy inwestują w prawdziwą spółkę, myśleli, że rzeczywiście zaczyna ona rozdawać insulinę i stwierdzili, że skoro rozdaje insulinę, to nie będzie przynosić przychodów, więc zaczęli wycofywać swoją inwestycję, co spowodowało oczywiście spadek wartości oryginalnego koncernu farmaceutycznego. Ta wartość spadła o 4,5%, co przekłada się na zmniejszenie kapitalizacji tej spółki o 20 miliardów dolarów. Czyli przez taki głupi żart właśnie na Twitterze ta firma straciła ogromne pieniądze. Ale tak naprawdę to nie koniec zawirowań wokół Twittera, ponieważ Elon Musk na przykład stwierdził, że odtąd wszyscy pracownicy Twittera muszą przychodzić do pracy, czyli nie zgadza się na pracę zdalną. Teraz wiele koncernów stwierdziło, że pozwoli pracownikom pracować zdalnie. Elon Musk powiedział, że w firmach, które są przez niego zarządzane, czyli czy Tesla, czy SpaceX, pracownicy muszą po prostu przychodzić do pracy, muszą przychodzić od 9 do 17 i odtąd wszyscy pracownicy Twittera też muszą przychodzić do pracy, a kto nie przyjdzie, zostanie automatycznie zwolniony. Ale tak naprawdę to były takie pogróżki, które nie wszyscy traktowali na serio, a na serio niestety potraktowali wszyscy zupełnie inną informację, dużo mniej wesołą. Tą mniej wesołą informacją jest to, że Twitter dosłownie kilka dni temu zwolnił 4,5 tysiąca swoich pracowników. Większość to byli pracownicy działu marketingu, komunikacji, moderatorzy, a także programiści. Przypomnę, że Twitter miał do tej pory 7,5 tysiąca pracowników i w momencie, gdy Elon Musk kupował tego Twittera, to zapowiadał, że zwolni około połowy składu. Potem ta liczba została zmniejszona do 1/3 składu, natomiast ta liczba 4,5 tysiąca zwolnionych pracowników to jest tak naprawdę 2/3 całego składu Twittera. Ponadto bardzo dziwny był sposób zwalniania tych pracowników, ponieważ oni zostali po prostu dosłownie z minuty na minutę odcięci od Slacka, od swojej firmowej poczty, nawet bez wiedzy ich menedżerów, ich przełożonych. Czyli przełożeni nagle po prostu tracili swoich pracowników i dowiadywali się, że nagle ich pracownik znika ze Slacka, ponieważ został przez Nie wiem, czy dział HR, czy to osobiście Elon Musk zwalniał, ponieważ tam jest cały czas taki chaos, że nie wiadomo, kto się tak naprawdę fizycznie tymi zwolnieniami zajmuje. Natomiast ci pracownicy rzeczywiście poznikali. Natomiast jeżeli śledzicie Państwo te informacje wokół Twittera, być może też czytaliście, że były takie pogłoski, że to jest tylko i wyłącznie pomyłka, że ci pracownicy potem dostali informację, żeby wrócić do pracy, ale tak naprawdę wcale nie jest to pomyłka, ponieważ ci pracownicy, którzy wrócili do pracy, dostali informację, że oni wrócili tylko i wyłącznie po to, żeby przekazać swoją wiedzę czy swoje pliki, które posiadają swoim potencjalnym następcom. W chwili obecnej, w tej chwili na Twitterze panuje całkowity chaos i dosłownie z godziny na godzinę tutaj Elon Musk zmienia różne funkcje, wprowadza różne funkcje, dyskutuje z użytkownikami i wydaje się, że ma po prostu w tym momencie świetną zabawę. On się zachowuje teraz na Twitterze trochę jak takie trzyletnie dziecko w piaskownicy. No i zdecydowanie możemy powiedzieć, że to, co się teraz dzieje na Twitterze, to, że rzeczywiście nie jest w tej chwili nudno i to są słowa samego Elona Muska. Drodzy Państwo, teraz dziękuję za oglądanie pierwszej części programu. Zapraszam na krótką przerwę. Po krótkiej przerwie opowiem o bardzo ciekawym narzędziu, które ostatnio miałem okazję wypróbować. Dziękuję, do zobaczenia za chwilkę.